Cześć, witajcie, z tej strony oktiwit. Dzisiaj nagrywamy sobie Fortnite Battle Royale, chociaż to taki krótki odcinek, bo wam, chciałbym wam ogłosić giveaway ze sklepu, znaczy, no giveaway na gifta ze sklepu. Co trzeba zrobić? Trzeba zostawić suba z dzwonem, zostawić łapę w górę, napisać w komentarzu gotowe i swój nick. I wybiorę pięć osób. Znaczy w sensie jakoś tam pytanie zadawcie, zadawajcie i trzeba, i też oczywiście trzeba mnie z-, zafollowować, zafollowo-, zaobserwować. O. No zaobserwować mnie na I G. Będziecie mieli, będziecie mieli nazwę w opisie. No. I wybiorę pięć, znaczy wylosuję nawet, albo jeszcze takie tam pytanka, pytanka. I wybiorę pięć osób i dodam ich i za dwa dni wam wyślę jakiegoś gifta za pięćset fałdolców. Albo kiedyś może za osiemset skina, bo jeśli chcecie za osiemset skina, to musicie poczekać chwilę, jak będzie pakiet, to sobie doładuję go i wyślę wam gifta za osiemset. No więc to to już taki krótki filmik. Trzymajcie się i